Dzień dobry, drodzy Państwo, jestem dzisiaj pod budynkiem prokuratury rejonowej w Białymstoku, a mianowicie zostałem zaproszony na konferencję prasową zorganizowaną przez zatroskanego obywatela, prawnika, który chce postawić w stan oskarżenia pana Szymona Hołownię, tak, marszałka naszego Sejmu. I dzisiaj właśnie zwołał na godzinę 12 konferencję prasową. Za chwilę dowiemy się szczegółów, o co dokładnie chodzi, z jakiego to artykułu. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Krasowski, tutaj razem z panem Krzysztofem Brożko jesteśmy mieszkańcami Białegostoku, jesteśmy oburzeni na zachowanie organów władzy, bo w tamtym roku doszła do władzy koalicja, która obiecywała, że przywróci praworządność w Polsce. Niestety się okazuje, że pół roku już minęło od wyborów i się okazuje, że następna władza znowu nie dotrzymuje słowa, znowu narusza praworządność. Na straży praworządności, zgodnie z ustawą o prokuraturze, jest artykuł 2, który mówi, że na straży praworządności w Polsce stoi prokuratura. Artykuł 7 Konstytucji mówi, że organy administracji publicznej działają na podstawie prawa i w granicach prawa. Tak samo artykuł 6 Kodeksu Postępowania Administracyjnego mówi, że organy działają na podstawie przepisów prawa i organy starają się o zachowanie praworządności. I dlatego akurat tutaj jesteśmy, bo znalazł się przypadek, że pan marszałek Szymon Hołownia niestety się okazuje, że nie chce przestrzegać przepisów prawa i lekceważy ustawy. A każdy funkcjonariusz publiczny, zgodnie z zasadą, że powinien wykonywać przepisy prawa tak, jakie są, a nie powinien wybierać, czy chce wykonać, czy nie chce wykonać danego przepisu. I chodzi tu o ustawę o Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Polski w latach 2007-2022. I w tamtym roku Sejm 23 listopada 2023 roku odwołał 8 członków Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich i zgodnie z ustawą miał prawo odwołać, ale miał również obowiązek niezwłocznie powołać następne osoby. I się okazuje, że minęło już 5 miesięcy, a marszałek Sejmu nie wykonuje swoich obowiązków nałożonych przez ustawy. Nie wykonuje przez ustawy. Artykuł 49 w związku z artykułem 40 ustawy o Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich mówi, że marszałek Sejmu ma obowiązek wydać postanowienie o wyznaczeniu terminu dla klubów poselskich, żeby te kluby wyznaczyły kandydatów na członków Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich. Niestety pan marszałek Hołownia do dnia dzisiejszego takiej prostej czynności nie dokonał.
Czyli, a ustawa ta mówi, że w razie przepisów, sama ustawa nie mówi, w jakim terminie trzeba, ale odsyła do kodeksu postępowania administracyjnego. I kodeks postępowania administracyjnego mówi, że organ administracyjny powinien działać niezwłocznie, bez zbędnej zwłoki. Się okazuje, że niestety pan marszałek Szymon Hołownia do dziś dnia nie wykonał prostej czynności, czyli nie wydał postanowienia o wyznaczeniu terminów do powołania nowych członków Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich. I dlatego w związku z tym składamy zawiadomienie w trybie artykułu 304 Kodeksu Postępowania Karnego na marszałka Sejmu, czyli funkcjonariusza publicznego. I zarzucamy to, że zachodzi uzasadnione podejrzenie, że marszałek Szymon Hołownia, który jest posłem, czyli pełni funkcję funkcjonariusza publicznego, czyli po prostu zachodzi uzasadnione podejrzenie, że popełnił przestępstwo z artykułu 231 Kodeksu Karnego, czyli nie dopełnienie obowiązków powodujący narażenie, czyli powodujący, że naraził na straty. Także akurat teraz złożymy zawiadomienie do prokuratury w trybie, czyli zawiadomienia społecznego na pana marszałka Szymona Hołowni, że on nie chce wykonywać swoich obowiązków, jakie zostały nałożone przez ustawy. I tutaj może akurat pan mieszkaniec Białegostoku, pan Krzysztof Ambrożko może coś powie.
No, my jesteśmy bliżej.
Proszę stanąć tu i nie nachylać się do mikrofonu, dobrze?
My jesteśmy zbulwersowani jako mieszkańcy Białegostoku, ponieważ jak wiemy, Federacja Rosyjska jest krajem agenturalnym i tutaj na tej linii, na rubieżach wschodnich jesteśmy najbardziej narażeni na potencjalny konflikt zbrojny i najszybsze jakby zajęcie tych terenów. Dlatego tutaj to uważamy, że to jest bardzo ważne, żeby powołać następców tych członków. No i chcielibyśmy właśnie, żeby tutaj już nie było jakichś odgrywania śmiesznych scenek tam w internecie, w YouTubie, tylko żeby się poważnie zająć tą sprawą.
O i tu akurat jeszcze chcemy dopowiedzieć, że my tutaj mieszkańcy Białegostoku wybraliśmy pana Szymona Hołownię na posła po to, żeby pan Szymon Hołownia godnie się zachowywał w Sejmie, nie gwiazdorzył i zajął się po prostu pracą jako poselską. A pan Szymon Hołownia, jak się okazuje, że zajmuje się w Sejmie kręceniem filmów na YouTubie, czyli tak zwykłym gwiazdorzeniem. A marszałek Sejmu powinien zajmować się pracą poselską, czyli taką jak ten, a Sejm zajmuje się głównie, tworzy, uchwala ustawy, czyli tworzy prawo. A marszałek Sejmu nie powinien zajmować się, tworzyć filmów na YouTubie, gwiazdorzyć, odstawiać różnych dziwnych rzeczy, jak pan marszałek. Także jesteśmy zbulwersowani zachowaniem pana marszałka Hołowni, że nas tutaj niegodnie reprezentuje mieszkańców Białegostoku, województwa podlaskiego w Sejmie i zamiast stworzyć prawo, wykonywać obowiązki wynikające z ustaw, to on po prostu sobie filmiki nagrywa na YouTubie i zachowuje się w ten sposób niegodnie.
Jak widzieliście Państwo przed chwilą, te zawiadomienie zostało już złożone na dziennik, na biuro podawcze tak zwane. Zobaczymy, jaki będzie miało przebieg dalszy, jakie czynności zostaną podjęte i czy cokolwiek zostanie podjęte, bo w tej chwili, jeżeli jakiś tam pan prokurator podejmie się próby postawienia w stan oskarżenia pana marszałka, to no, w pierwszej kolejności trzeba będzie zdjąć z niego tak zwany immunitet, który go chroni jako posła na Sejm Rzeczypospolitej. No, będziemy się przyglądali tej sytuacji, zobaczymy, czy prawo jest równe dla wszystkich, czy pewni mają jakieś przywileje.